Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wspinacze mają garba? Za to odpowiedzialne są w zasadzie trzy mięśnie, głównie trzy mięśnie. Jednym z nich jest mięsień najszerszy grzbietu. No, spory mięsień biegnący od miednicy po kość ramienną. I to jest mięsień, który, można powiedzieć, przywodzi ramię do pośladka. I z tego też powodu Wesaliusz nazwał go drapaczem odbytu. Mięsień drapacz odbytu. Oprócz tego, że przywodzi ramię do pośladka, czy też po prostu na dół, jest rotatorem wewnętrznym ramienia. Więc skoro u nas główną funkcją jest właśnie przyciąganie, ściąganie chwytu, czy też my podciągamy się na chwycie, no to ten mięsień działa w dużej mierze, dlatego ma tendencję do bycia mięśniem nadaktywnym. Jakby to wspinacze rozumieją, większość to wspinaczy rozumie i akceptuje. Natomiast jeszcze są dwa mięśnie, które mają dosyć podobną funkcję, a które często są uważane za mięśnie antagonistyczne do grzbietu, mianowicie mięsień piersiowy. A dokładnie mięsień piersiowy większy i pod nim leżący mięsień piersiowy mniejszy. Mięsień piersiowy większy ma podobną funkcję. On przywodzi ramię, ale w ten sposób i również obraca ramię do środka, czyli rotuje, nadaje mu rotację wewnętrzną. I do tego jest jeszcze ten mięsień piersiowy mniejszy, który jest pod spodem. On ma przyczep na wyrostku kruczym łopatki, więc on ściąga nam obręcz barkową w dół, ale też rotuje do wewnątrz. Czyli ruch znowu podciągania się to jest ściągnięcie obręczy barkowej w dół, a jeżeli jedziemy do końca, mamy rotację, dochodzi do obrócenia jeszcze łopatki w ten sposób. Więc cała ta góra powoduje naszego garba, czyli że te mięśnie są nadaktywne, czy też przykurczone. Z tyłu mięśnie nie są w stanie tego zrównoważyć i zaczynają się rozciągać.
No to powiedzcie mi, dlaczego niektórzy wspinacze uważają, że robienie pompek, a więc ćwiczenia na mięśnie piersiowe, jest ćwiczeniem antagonistycznym do ruchu przyciągania takiego pionowego, wertykalnego. Pompki to ruch pchania, ale horyzontalnego. No, gdybyśmy się cały czas wspinali w dachu, czyli to jest przyciąganie horyzontalne wtedy, to tak, wtedy ma to sens. Pompki byłyby antagonistyczne w tym ruchu. Natomiast no my głównie wspinamy się w pionie. Jeżeli jesteśmy w przewieszeniu, to również najczęściej tak naprawdę jest to przyciąganie pionowe, wertykalne. Dlatego jeśli chcecie przeciwdziałać tym przykurczom, pompki nie wystarczą, wyciskanie na klatę nie wystarczy. To, co musicie wdrożyć do swojego treningu, to jakąś formę wyciskania nad głowę. Ewentualnie troszkę w mieszanej płaszczyźnie, czyli trochę przed siebie. No i to w zasadzie tyle. Oczywiście do tego musi dojść cała obsługa tkanek miękkich w postaci rozciągania, rolowania itd. I wzmacniania mięśni faktycznie antagonistycznych do mięśni piersiowych, czyli na pewno nie najszerszego grzbietu, tylko mięśni wokół łopatek, związanych z ruchem łopatki i z retrakcją łopatki. To tyle. Dzięki.